Hej, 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 <clears throat> moi drodzy, witajcie serdecznie w spóźnionej premierze zdrapki Retro Kasa za pięć złotych. Przygotowałam cztery zdrapeczki, kochani, dwadzieścia złotych, nie szaleję, bo wiem, że za piątkę jest marnie, ale jest. No dobra, to co my tu mamy? dziesięć stopni wygranych od pięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy, hmm, całkiem ładnie. No, zdrapka jak zdrapka, taka, taka dziwna, no. <laughs> Dobra, e, szukamy, co my tu szukamy? Koniczyna podwaja razy dwa, a diament, e, a diament po prostu daje nam wygraną. Mamy numer dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, trzynaście i moją ósemkę. Zobaczymy, czy ta ósemka coś nam da. Lecimy najpierw ze zdrapeczką e, z numerem dwadzieścia pięć. No i trzymajcie kciuki, żeby cokolwiek tu było. Lecimy. Korona, arbuz, winogrono, cytryna, ananas. Mamy, kochani, diament, mamy wygraną. Nie będzie e, premiera na dużym minusie. Dalej mamy bank, wiśnie i dzwon. Dobra, zostawimy sobie wygraną na koniec. W takim bądź razie. No to może, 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 może trzynastkę sobie weźmy. O, żeby wszystko ładnie wszyscy widzieli. Szukamy. Mamy ananas, wór, monety, sejf, truskawkę, wiśnie, pomarańcze, banany, banknoty i winogrono. Zdrapa jest pusta. Numerek dwadzieścia jeden oczko. No to szukamy. Mamy arbuza, ananasy, truskawkę, sejf. Mamy gwiazdę, garnek, jabłko, pik, wiśnie, no i, i banany. Pusto. No i ósemka, która mnie ostatnio nie zawodzi na premierach. Zobaczmy, czy dalej jest taka szczęśliwa jak tamte. Lecimy. Proszę bardzo. Ósemeczka i mamy wygraną. Kocham ósemki. Ósemki dają mi wygrać. Pierwsze co? Mamy diamencik. Szukamy dalej. Mamy bank, mamy banany, mamy pik, mamy pomarańcze, banknoty, safe, ananas, garnek i mamy drugi diament, kochani. Tak więc dwie zdrapki wygrały. Dobra, kochani, bierzemy się. Tu mamy pewnie piątkę z numerem dwadzieścia pięć, ale mamy piątkę. Nie jest źle. Kontrolne G G.
Nie wiem, kochani, nie wiem. Muszę nadrobić wasze premiery. No i przechodzimy do mojej ósemeczki. Ach, moja ósemka mnie nie zawodzi. Tu mamy piątkę i tu mamy piątkę. Ślicznie. Ha, ha, ha. Dobra. No to kochani, podsumowując, dzisiejsza premierka jest super. Na cztery zdrapki wygrały dwie, a dwie niestety przegrały. Ale raz na wozie, raz pod wozem. Z dwudziestu złotych wygraliśmy piętnaście. Tak więc jesteśmy tylko piątkę na minusie. I jest super. Dzięki kochani za oglądanie. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia na kolejnym drapingu. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Hej!